Witam Was serdecznie. Witamy jesień, a tym samym chciałabym pokrótce opowiedzieć Wam, co wydarzy się w naszych trzech centrach szkoleniowych w nadchodzącym sezonie szkoleniowym jesień-zima. Przede wszystkim trzy nasze centra szkoleniowe, czyli Warszawa, Świecie i Navan w Irlandii, pracują już pełną parą, co mnie osobiście niezmiernie cieszy. Wychodząc naprzeciw Waszym oczekiwaniom, które zgłaszacie nam regularnie, dokonaliśmy mnóstwo modyfikacji i zmian w naszych programach szkoleniowych. Przede wszystkim wprowadziliśmy dodatkowe warsztaty kosmetyczne, to jest prx t-33 połączony z mezoterapią frakcyjną, warsztat, który cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. Wprowadziliśmy otwarty warsztat kosmetyczny PQH połączony z nauką masażu liftingującego twarzy. I trzeci warsztat to jest depigmentacja skór wrażliwych z kwasem traneksamowym, czyli będziemy na tym warsztacie wykonywać terapie depigmentujące połączone w zabiegach z użyciem mezoterapii frakcyjnej opartej właśnie na nowej linii Melantran 3X. Oprócz warsztatów otwartych zaprosiliśmy do naszego centrum szkoleniowego do Warszawy panią Lidię Pokrywkę, która poprowadzi dwudniowe kursy z Manual Faceliftu. Czym jest to szkolenie, czym jest ten kurs? Jest to bardzo zaawansowany kurs kosmetyczny, podczas którego nauczycie się zaawansowanych technik liftingujących, czyli masaży dedykowanych po na przykład zabiegach z zakresu chirurgii plastycznej bądź zabiegach, które mają na celu bardzo mocno modelować owal twarzy. Ale to nie wszystko. Również tej jesieni zapraszam Was serdecznie na spotkania autorskie ze mną, podczas których podzielę się pełną swoją wiedzą i doświadczeniem na temat nowych i moich autorskich kuracji o działaniu wybitnie odmładzającym. Czego nauczycie się podczas tych spotkań? Przede wszystkim omówimy i wykonamy wspólnie zaawansowane protokoły z wykorzystaniem osocza bogatopłytkowego. Wykonamy i omówimy nowe zabiegi z zakresu redermalizacji kwasem bursztynowym. Wykonamy i omówimy stymulatory, zwłaszcza Profhilo i Sunekos 200 oraz 1200. Podczas warsztatu pokażę Wam również moją technikę frakcji skóry połączonej z eksfoliacją kwasem trójchlorooctowym i wykonamy głębokie kaniulowanie skóry. Zapraszam Was serdecznie na ten warsztat. Mamy jeszcze ostatnie wolne miejsca na listopad, pomimo że oficjalnie jeszcze nie zostały one ogłoszone. Również wychodząc naprzeciw Waszym oczekiwaniom, rozpoczynamy zaawansowane czterodniowe kursy z zakresu trychologii, które poprowadzi nasz kosmetolog Olga Kosińska.
Kursy te są połączone z diagnozowaniem skóry i włosów przy użyciu kamery, którą otrzymujecie również po zakończeniu kursu. Kursy trwają 4 dni, mamy wolne miejsca, serdecznie Was zapraszam. Mezoderm również wychodzi naprzeciw Waszym oczekiwaniom i staje się kliniką medycyny estetycznej. W oddziale warszawskim do Waszych usług jest nasza kadra wysoce wyspecjalizowana, która wykona zabiegi z zakresu kosmetyki, kosmetologii i medycyny estetycznej. Zapraszamy na konsultacje do kosmetologów Natalii i Olgi oraz do naszej pani doktor Natalii Kudły, która wykona wszystkie zabiegi z zakresu medycyny estetycznej dostosowane do Waszych potrzeb. Mezoderm to również nieodzowny element sprzedażowy. Tej jesieni zawita bardzo dużo nowości na naszej platformie sprzedażowej i w naszych centrach szkoleniowych. Przede wszystkim bardzo mocno rozwinęliśmy markę Lumiderm, która sygnuje nowe dwa urządzenia. Lumiderm Aqua Peel H3, czyli kombajn do oczyszczania wodorowego i do infuzji tlenowej. Drugie urządzenie, które zawita, to jest Lumiderm Meso. Jest to urządzenie do głębokiej mezoporacji i do radiofrekwencji, które ma za zadanie w sposób nieinjekcyjny, nieablacyjny wywoływać określone efekty zabiegowe. Zapraszam Was serdecznie na zabiegi testowe, do sprawdzania, do umawiania się na demonstrację urządzeń, do wszystkich naszych trenerów. Ale to nie wszystko. W naszej ofercie sprzedażowej zagoszczą już niebawem nowe produkty z linii Mezofarma. Zapraszam Was serdecznie, abyście uważnie śledzili to, co dzieje się w naszej firmie, gdzie możecie znaleźć wszystkie informacje na nasz temat. Przede wszystkim w social mediach, to jest na Facebooku, na naszym fanpage'u Mezoderm, na Instagramie, na naszym kanale na YouTubie, ale również od jesieni wchodzimy w system informacji drukowanej. To znaczy do każdej paczki, która będzie wysyłana do Was, czyli do zamówień składanych przez platformę sprzedażową mezoderm.pl, będziemy dołączać materiały, te najbardziej istotne, czyli będziemy informować Was na bieżąco o tym, co dzieje się u nas. Będziemy zapraszać Was na nowe warsztaty, na nowe szkolenia. Wyszukujcie, śledźcie uważnie zawartość paczek. Tam również będą dołączane kalendaria i najnowsze ulotki oraz katalogi. Mam nadzieję, że sprostamy Waszym oczekiwaniom i sezon jesień-zima będzie równie owocny jak wszystkie inne sezony szkoleniowe. Zapraszam Was serdecznie, dr Magdalena Komasińska.